Fani Falubazu wiele by dali, aby mieć szansę na spotkanie ze swoimi speedwayowymi idolami. W S P trzy fanów Falubazu nie brakuje, a uczniowie nie tylko spotkali się z zawodnikami, lecz również z nimi trenowali.
To już jest trzecia impreza z tego cyklu. Trzy lata temu wpadłam na taki pomysł i po raz pierwszy zaprosiliśmy do nas zawodnika Z K Ż-u. Wtedy to był tylko Patryk Dudek. W tamtym roku Kasia z Maćkiem i z Hanką przygotowały spotkanie z siatkarzami, z bliźniakami naszymi mistrzami Polski w piłce plażowej. Była lekcja siatkówki zrobiona i w tym roku uzyskaliśmy taką możliwość ściągnięcia całego zespołu Z K Ż Falubaz na kolejny trening z mistrzem i burmistrzem w tym ra-, tym razem, bo doszedł do nas pan Marek Cebula. Impreza myślę, że udała się super, było fajnie, dzieciaki zmęczone, publiczność się bawiła, wszyscy zadowoleni, także o to chodzi w takich imprezach.
Trening z mistrzem i burmistrzem nie należał do łatwych. Dał w kość zarówno uczniom, zawodnikom Falubazu, jak i burmistrzowi. Pani Beata Leśkiewicz, inicjatorka wydarzenia, przygotowała siedem stanowisk, na których można było naprawdę mocno się zmęczyć.
Nie ściągnąłem bluzy przed treningiem, więc no, te ćwiczenia były takie fajne, większość sprawnościowych, więc trochę się spociłem faktycznie, ale dzisiaj tak się składa, że mamy trening na torze, także takie, taki rozruch od rana na pewno się przyda.
Taka okazja nie zdarza się zbyt często, więc każdy dawał z siebie wszystko, aby dobrze wypaść przed światowej klasy sportowcami.
Oczywiście jestem fanem drużyny Falubazu, sprawia mi dużą satysfakcję kibicować swoim, a mieć przyjemność z nimi dzisiaj razem trochę wysiłku i dać sobie w kość, mieć trochę wysiłku to coś fantastycznego. Myślę, że dla mnie to też niezapomniana przygoda. Dostałem takie wyróżnienie, ponieważ Ta, to dzisiejsze przedsięwzięcie to trening z mistrzem i burmistrzem. Jest mi bardzo przyjemnie, że zostałem zaproszony do tego przedsięwzięcia. Dla mnie, tak jak powiedziałem, to będzie przygoda i niezapomniane wrażenia na całe życie.
Falubaz ma bardzo oddanych fanów w każdym przedziale wiekowym. To też drużyna bardzo o nich dba i organizuje spotkania tego typu.
Kiedy, kiedy cyklicznie mamy sześćdziesiąt godzin z Falubazem, to, to tak, w tym okresie poświęcamy dużo czasu najmłodszym, młodzieży, żeby dotrzeć do jak najszerszego grona naszych kibiców i, no i staramy się te, te trzy dni wykorzystać maksymalnie właśnie na, na takie wizyty.
Po ciężkim treningu przyszedł czas na autografy i zdjęcia. Zawodnicy byli rozchwytywani przez młodych fanów ubranych w klubowe barwy. Dlaczego kibicujesz Falubazowi, a nie na przykład Stali?
No bo mój tata kibicuje od zawsze Falubazowi, to ja też już na dużo... W dwa tysiące siedemnastym roku byłem na wszystkich meczach yy, u siebie fa- Falubazu.
Bardzo mi się podobało, mimo że na co dzień nie oglądam, nie interesuję się w ogóle żużlem, to zaciekawiły <laughs> mnie te osoby I bardzo mi się podobało.
Bardzo lubię Falubaz i mój e, chrzestny jest, e, bardzo lubi Falubaz, jest fanem Falubazu.
E, Jestem fanką Falubazu, dlatego że mieszkam bliżej Zielonej Góry niż na przykład Gorzowa, wiadomo. I od małego w sumie oglądałam w telewizji żużel i czasami z rodzicami też jeżdżę. I bardzo mi się podoba. Emocje na żywo są super.
To zaangażowanie młodych kibiców jest mocno doceniane przez zawodników zielonogórskiej drużyny. A jakimi kibicami są dzieciaki z S P trzy?
E, No widać, że mocnymi i ca całą, całą rozgrzewkę praktycznie e, było ich słychać, e, także no niesamowicie, niesamowicie, fajnie.
Tamtego dnia bez wątpienia w S P trzy dominowały zieleń, żółć oraz biel, a także nieśmiertelna myszka Miki. Uczniowie na pewno nie zapomną tego szczególnego dnia.